Panowie, zbliża się rocznica Diablo cztery. Musimy wymyśleć jakąś fajną nową aktywność dla graczy. Co proponujecie? Może coś w stylu zimowego eventu. Daliśmy paru nowych wrogów, nowe itemki. Ludzie byli zadowoleni. A może coś w tym stylu, jak robiliśmy z księżycowym odnowieniem. Nowe efekty, które powodują, że wasze postacie biją inaczej. A może zrobimy tak, że po prostu zamiast jednego goblina są dwa? Hejka, z tej strony Kondyss. O, jak tęskniłem za moimi trollowymi intro. Ale dobra, wracając. <laughs> Mamy Marsz Goblinów na premierę Diablo cztery. Tak jak już wiemy, Blizzard lubi robić eventy. Wprowadza to tutaj ten nieco mobilny klimat, z którego tak dużo osób się śmieje. Po prostu z jakichś różnych okazji mamy dodatkowe aktywności. A raczej dodatkowe aktywności. Mamy tutaj piękne zestawienie <laughs> dodatkowych aktywności i w sumie jedyne co będziemy mieć z nowych rzeczy gameplayowo to to, że będzie więcej goblinów i te gobliny będą upuszczać jakieś specjalne nagrody z skrzynkami z maksymalnym item powerem. Bardzo fajnie chyba to opisze moja reakcja na pierwszy raz, jak to czytałem na streamie. Diablo cztery, Marsz Goblinów, darmowe prezenty w sklepie, błogosławieństwo matki, to jest to na level. Immortal ma dziesięć razy więcej rzeczy, what the fuck. Szczerze to strasznie źle wygląda, jak Diablo cztery ma trzy rzeczy, a Immortal ma sześć. Diablo cztery ma jedną rzecz, darmowy skin w sklepie i buff na expa, a Diablo Immortal ma item za darmo, czyli to można porównać, ale jest jakiś event, to jest event z zawartością, event z zawartością, event z zawartością, event z zawartością, event z zawartością. Dla Diablo cztery mamy jedną nową zawartość, Diablo Immortal pięć. pięć <laughs> różnych nowych zawartości. Ale tutaj ten film będzie trochę odnośnie marudzenia, bo Blizzard nas trochę przyzwyczaił do tego, że mamy jakieś rocznice, mamy jakieś eventy i tak dalej, i tutaj coś starają się zrobić. A tutaj to dosłownie wygląda jak argument dlatego, że coś musi być w Diablo cztery przy okazji, a muszą jeszcze sprzedać Immortala. Tutaj <laughs> fajnie to wygląda. Jak gdy rodzic opowiada, że on nie ma ulubionego dziecka. Nie, wszystkie swoje dzie- dzieci kocham równie dobrze, ale w Diablo cztery mamy jedną aktywność, a w Diablo Immortal mamy grabieżcę goblinów, Goliata złotem przeklętego, marsz goblinów, próbę grabieżcy, jakiegoś rocznicowego barda jeszcze. Mamy oczywiście jakieś darmowe prezenty w obydwóch. Dla Diablo cztery jeszcze jest więcej expa, ale <laughs> to raczej nawet nie ma co się liczyć jako event, jako specjalna zawartość, na którą mamy czekać i się cieszyć. Tak. Kurczę, no szkoda. Niewykorzystana okazja bardzo. Kolejny powód, żeby się ludzie śmiali z Diablo cztery. Oni sobie sami grób kopią. Można mieć jakiś kopium, że nie mieli czasu, bo robili inne rzeczy. Z jednej strony właśnie wolałbym, żeby się skupiali na innych rzeczach, a nie na takim kombinowaniu i pajcowaniu. Ale dobra, kliknąłem się ten film po to, żeby się dowiedzieć rzeczy, więc wyjaśnię wam, wam te rzeczy. Żeby tutaj nie było po prostu moje pierdolenie, nawet nie wiecie o czym.
Więc tak, pomiędzy szóstym a dwunastym czerwca będzie, będziemy mieli specjalne odebrania do rzeczy elementy ozdobne. Najpewniej w sklepie, tak jak było to wcześniej. I te elementy są bardzo ładne, więc tutaj fajnie, zdecydowanie dostajemy coś za darmo i jeszcze to jest ładne, więc hej, jak za darmo to super. <laughs> Ewentualnie do dwudziestego czerwca możemy odebrać te prezenty, tak jakby mamy od szóstego do dwunastego możliwość odebrania, ale możemy je odebrać do dwudziestego. Więc od szóstego do dwudziestego, jak dobrze rozumiem. Wersja pewnie jest jakoś dziwnie przetłumaczona. Ale tak, cały Marsz Goblinów. Na czym polega Marsz Goblinów? No, gobliny po prostu będą występować częściej i będzie szansa, że pojawią się po prostu w parę sztuk. Zamiast jednego to dwa, albo tutaj, jak widać na obrazku, cztery. No i to właśnie, z czego się śmiałem, podwójne gobliny. Jeśli trafimy na goblina w podziemiu, to wtedy się pojawią dwa. Mem z podwójnymi goblinami to są czasy Diablo trzy. Z, tutaj z chwilą, gdy wchodził sezon pierwszy w Diablo cztery, to tutaj ja opowiadałem, ludzie tutaj dosłownie z widłami na mnie szli, bo ja mówiłem, że pierwszy sezon w Diablo cztery był zajebisty, ponieważ było to najwięcej zawartości sezonowej, ile było kiedykolwiek w grach Diablo. I to była prawda, ponieważ sezony w Diablo trzy właśnie tak wyglądały. Cały sezon w Diablo trzy, trzy miesiące pracy nad sezonem to było wpisanie w, w linijkę, że się pojawia zamiast jednego goblina dwa. To był cały sezon w Diablo trzy. Więc tutaj dlatego ja tak się cieszę z tego, jak na razie fajnie prowadzą sezony w Diablo cztery i jak dużo tej zawartości dodają. Ale tutaj właśnie jako event zrobienie więcej goblinów, no to to jest, myślę, coś, co ich za bardzo nie przerasta. No i widać, że się udało. <laughs> Udało się zrobić dwa gobliny zamiast jednego. No i tutaj właśnie ta kwestia, że po zabiciu goblina będziemy dostawać jego sakwę, z której jest, w której jest jeszcze więcej itemów. Wiemy, że tam są itemy dziewięć dwa pięć, więc to w sumie mogą być wszystkie itemy. Czy tam jest jakaś zwiększona szansa na unikaty, na uber unikaty, na legendarki? No dziwnie, jeśli by tam puszczali same jakieś żółte i niebieskie itemy, bo są bezużyteczne. No ale tutaj czy to będzie jakoś opłacalne, to może zrobię jakiś film, jak farmić te gobliny lepiej. Ja takie rzeczy lubię, więc pewnie się tym będę zajmować. Ale błogosławieństwo matki już dostawaliśmy wcześniej. To jest ten bonus, nawet buff, to nie żadna specjalna aktywność. Mamy po prostu bonus do expa dwadzieścia pięć procent mnożnikowy i bonus do golda pięćdziesiąt procent. Więc więcej złota i expa. W tym sezonie są problemy ze złotem, więc spoko sprawa. Levelowanie już było szybsze, więc tutaj wraz z tym bonusem dwadzieścia pięć procent, no to strzelam, że wylevelować postać do setnego levela będzie się dało pewnie nawet w pięć godzin dobrym buildem. Tutaj też yy, <laughs> zdecydowanie, jeśli ktoś będzie sobie chciał wbić dziesięć postaci na setny level, to będzie to sobie mógł spokojnie zrobić. A dalej już rzeczy z Immortala, czyli coś, co nikogo innego nie obchodzi, więc tutaj oczywiście Blizzard jakoś musi zarabiać, więc musi so-, tutaj swoją pay to win gierkę mocno implementować wszędzie, gdzie tylko może. Takie szybkie info, cały czas sezon czwarty mocno wjeżdża, kolejne filmy już będą z buildami, mam już gotowego Rogala na salwę do nagrania, będę go pewnie nagrywał po tym filmie, tak samo jak Barbarzyńca pod różne warianty kąsającego wichru. Takie bardziej memiczne buildy, takie właśnie jakieś śmieszniejsze przedstawienia tego, co można zrobić w grze. Barbarzyńca na moim kanale już macie i tak sporo, ale będzie się pojawiało go jeszcze więcej, bo mam dla was ciekawą zapowiedź, ale to w swoim czasie. No i jeszcze kończę właśnie druida pod głaz, tego druida, którego obiecałem na start sezonu, ale że zmieniłem w nim parę rzeczy, plus jeszcze może nawet będę testować jeszcze inny wariant jego, to zrobię o nim w sumie osobny film. Fajnie się nim gra, bardzo jest przyjemny build, więc też będzie o tym. Wszystkie bossy wciąż do robienia, więc jak zawsze w moich filmach na YouTubie. Koniec roboty, czas do roboty. Widzimy się w kolejnym filmie. Hejo, dbajcie o siebie, cześć, pa pa.